Tak, mała dziewczynka rzeczywiście szepnęła: jest kamera w twoim biurze do milionera i to zmieniło wszystko. To jest historia o tym, jak Mateusz Kowalski odkrył, że jego narzeczona była szpiegiem. Warszawa, zimowy dzień. Płatki śniegu delikatnie opadały na elegancką dzielnicę Mokotów, pokrywając białym całunem ulice, nad którymi wznosił się imponujący budynek Kowalski Industries. Na piętnastym piętrze Mateusz Kowalski, trzydziestoośmioletni mężczyzna, obserwował miasto przez panoramiczne okno swojego biura. Odziedziczył firmę metalurgiczną po ojcu i ciężką pracą przekształcił ją w imperium dostarczające części dla przemysłu motoryzacyjnego w całej Europie. Mateusz był znany nie tylko z bogactwa, ale z prostoty. Jeździł tą samą Szkodą Octavią od lat i jadł pierogi w stołówce ze swoimi pracownikami. Jego kasztanowe włosy już pokazywały kilka siwych pasm, odbicie długich godzin pracy, ale niebieskie oczy wciąż błyszczały determinacją, która doprowadziła go tutaj. Tego popołudnia czekał na Agnieszkę Nowak, swoją narzeczoną od dwóch lat. Poznali się na konferencji biznesowej w Krakowie, gdzie pracowała jako konsultantka marketingu międzynarodowego. Agnieszka była olśniewająca, blondynka, elegancka, mówiąca w sześciu językach. Miała dwadzieścia dziewięć lat i wyrafinowanie, które kontrastowało z poką Mateusza, ale zakochał się w niej bez pamięci. Biuro Mateusza odzwierciedlało jego osobowość, meble z polskiego dębu, zdjęcia fabryki i pracowników, trofea przedsiębiorcy roku i mała flaga Polski na biurku. Na ścianie portret jego zmarłej matki, Anny, która zawsze mówiła: syn, zachowaj czyste serce. Sekretarka, pani Katarzyna, pięćdziesięcioletnia kobieta, zapukała do drzwi. Panie Mateusz, pani Agnieszka przyjechała. I przyprowadziła gościa. Mateusz zmarszczył brwi. Agnieszka nigdy nie przywodziła nikogo do jego biura. Drzwi się otworzyły i weszła jego narzeczona, promienna w szarym wełnianym płaszczu, a za nią mała dziewczynka około siedmiu lat. Dziecko miało ciemnobrązowe włosy i duże zielone oczy, nosiło wytarte palto i znoszone buty. Kochanie! Agnieszka pocałowała Mateusza w policzek. To jest Zosia, córka mojej nowej sprzątaczki. Jej mama, Maria, miała pilną sprawę rodzinną i powiedziałam, że dziewczynka może poczekać tutaj, dopóki nie skończymy naszego spotkania. Mateusz uśmiechnął się do dziewczynki, która obserwowała go nieśmiało. Cześć, Zosia. Jak się masz? Dziewczynka skinęła głową, ale pozostała cicha, trzymając się łachmaniącej lalki z materiału. Agnieszka skierowała się do kanapy. Zosia, usiądź tutaj i baw się. Dorośli muszą porozmawiać. Przez następne trzydzieści minut Mateusz i Agnieszka omawiali przygotowania do ślubu.
Ona chciała ceremonię w Zakopanem, w górach Tatr, z dwustoma gośćmi. On wolał coś prostszego w kościele Świętego Krzyża w Warszawie. Podczas gdy rozmawiali, Zosia bawiła się cicho, ale Mateusz zauważył, że często rozglądała się po biurze z ciekawością, jakby czegoś szukała. Jej oczy zatrzymywały się wielokrotnie na regale z książkami, na portrecie jego matki i na małej roślinie na szafce. Muszę iść do łazienki, oznajmiła Agnieszka, wychodząc z sali. To właśnie w tym momencie Zosia powoli wstała i podeszła do Mateusza. Spojrzała na zamknięte drzwi, potem szepnęła po polsku drżącym głosem. Panie, jest kamera w pana biurze. Mateusz poczuł, jak krew krzepnie w żyłach. Co powiedziałaś? Dziewczynka powtórzyła, jeszcze ciszej, jest kamera. Widziałam, jak ją instalowała. Mateusz spojrzał na Zosię z niedowierzaniem. Dziewczynka wskazała dyskretnie na regał z książkami, gdzie między tomami o biznesie i ekonomii, ledwo widoczna, błyszczała maleńka soczewka. Gdzie? Wyszeptał Mateusz, pochylając się ku dziecku. Tam, za czerwoną książką. Bardzo mała. Mama mówi, że taki sprzęt używają źli ludzie do podglądania, Zosia drżała. Pani Agnieszka kazała mi nie mówić nikomu, ale pan ma dobre oczy. Jak mój tata, zanim zmarł. Serce Mateusza biło jak młotem. Agnieszka? Jego ukochana Agnieszka? To niemożliwe. Ale kiedy dyskretnie spojrzał w kierunku wskazanym przez Zosię, dostrzegł to, malutką, czarną kropkę, prawie niewidoczną między grzbietami książek. Kroki w korytarzu. Agnieszka wracała. Ani słowa, szepnął szybko do Zosi, a dziewczynka skinęła głową i wróciła do swojej lalki. Agnieszka weszła z promiennym uśmiechem. O czym szepczeliście? Czy Zosia opowiadała ci swoje sekrety? Mateusz zmuszony był do uśmiechu, ale jego umysł pracował na najwyższych obrotach. Zosia jest bardzo grzeczną dziewczynką. Prawda, Zosia? Dziecko ponownie skinęło głową, ale Mateusz zauważył, jak jej małe dłonie zacisnęły się na lalce, gdy Agnieszka na nią spojrzała. Ach, zapomniałam. Agnieszka klasnęła w dłonie. Mateusz, jutro wieczorem mam spotkanie z klientami z Niemiec. Może zostaniesz dłużej w biurze? Wiem, że masz dużo pracy. Oczywiście, odpowiedział Mateusz, ale po raz pierwszy w życiu słowa Agnieszki brzmiały mu podejrzanie. Dlaczego chce, żeby został dłużej w biurze? Dlaczego akurat jutro? A może moglibyśmy się spotkać u mnie w domu? Zaproponował, testując jej reakcję. Nie, nie.
Agnieszka zbyt szybko odpowiedziała. To znaczy, chciałabym, ale mam jeszcze kilka spraw do załatwienia w centrum. Lepiej zostań w biurze, dokończ te raporty, o których mówiłeś. Mateusz skinął głową, ale jego podejrzenia rosły. Agnieszka nigdy wcześniej nie była tak zainteresowana jego harmonogramem pracy. Mama przyszła, nagle wykrzyknęła Zosia, patrząc przez okno. Na dole przed budynkiem stała kobieta w skromnym brązowym płaszczu, wyraźnie zmarznięta. To musiała być Maria, matka Zosi. Świetnie, powiedziała Agnieszka, ale w jej głosie Mateusz usłyszał ulgę. Zosia, pora iść. Gdy dziewczynka zbierała swoją lalkę, dyskretnie podeszła do Mateusza i wcisnęła mu w dłoń malutki kawałek papieru. Potem szybko pobiegła do Agnieszki. Dziękuję za opiekę nad Zosią, powiedziała Agnieszka, całując Mateusza na pożegnanie. Jutro widzimy się o zwykłej porze? Tak, o siódmej, potwierdził Mateusz, ale jego myśli były gdzie indziej. Gdy zostały same, Mateusz rozłożył papierek. Dziecięcym pismem było napisane, ona ma więcej kamer. W pana domu też. Zosia. Ręce Mateusza zadrżały. Jego własny dom? Mieszkanie na Starym Mieście, które dzielił z Agnieszką od roku? Miejsce, gdzie czuł się najbezpieczniej, gdzie planowali wspólną przyszłość? Podszedł do okna i obserwował, jak Agnieszka wyprowadza Zosię z budynku. Ale zamiast iść bezpośrednio do czekającej matki, Agnieszka zatrzymała się przy czarnym B M W zaparkowanym po drugiej stronie ulicy. Rozmawiała z kimś w środku przez otwarte okno. Mateusz nie widział twarzy kierowcy, ale zauważył, że Agnieszka wręczyła mu coś małego, może kartę pamięci? Boże mój, wyszeptał Mateusz. Co się dzieje? Jego telefon zabrzęczał. S M S od Agnieszki. Kochanie, właśnie przypomniałam sobie, czy mógłbyś zostać w biurze do późna także w środę? Ważne spotkanie. Całuję. A. Mateusz spojrzał na wiadomość, potem na małą kamerę między książkami. Dwie osoby, które kochał najbardziej na świecie, jego matka i Agnieszka, zawsze powtarzały mu, żeby ufał sercu. Ale teraz jego serce mówiło mu coś strasznego. Kobieta, którą pokochał, mogła go zdradzać. I to nie była zwykła zdrada. To było coś znacznie gorszego. Mateusz nie mógł spać. Przez całą noc przewracał się w łóżku w swoim mieszkaniu na Starym Mieście, czując się jak obcy we własnym domu. Każdy kąt, każdy mebel wydawał się teraz podejrzany. Gdzie jeszcze Agnieszka mogła ukryć kamery? W sypialni? W łazience?
Myśl o tym sprawiała, że czuł się chory. O świcie wstał i zaczął systematyczne przeszukiwanie. Znalazł je szybciej, niż się spodziewał. Maleńka kamera w lampce nocnej, kolejna w ramce ze zdjęciem ich z wakacji w Krakowie, trzecia schowana w sztucznej roślinie w salonie. Jego własny dom był podsłuchiwany i nagrywany od miesięcy. Jak mogłem być tak ślepy? Wyszeptał do siebie, trzymając w drżących dłoniach jedną z kamer. W biurze nie potrafił się skupić. Katarzyna zauważyła jego dziwne zachowanie. Panie Mateusz, czy wszystko w porządku? Wygląda pan, jakby nie spał całą noc. Katarzyna, powiedział cicho, czy pani pamięta, kiedy pani Agnieszka była ostatnio sama w moim biurze? Sekretarka zastanowiła się. Hmm, myślę, że w zeszłym tygodniu, gdy pan był na spotkaniu z przedstawicielami z Gdańska. Powiedziała, że chce zostawić panu niespodziankę na biurku. Niespodziankę? Mateusz poczuł, jak żółć podchodzi mu do gardła. Czy wtedy zainstalowała kamerę? Tego dnia postanowił działać. Udał się do starego znajomego, Piotra Wiśniewskiego, który prowadził firmę zajmującą się bezpieczeństwem elektronicznym. Mateusz? Co cię sprowadziła? Piotr był zaskoczony wizytą. Piotrze, potrzebuję pomocy. I musi zostać między nami kropka. Kiedy Mateusz pokazał mu kamery znalezione w domu, twarz Piotra spoważniała. To profesjonalny sprzęt szpiegowski, Mateusz. Nie można go kupić w zwykłym sklepie. Ktoś płaci grube pieniądze za inwigilację ciebie, kropka. Ale dlaczego? Kim może być Agnieszka? Piotr podłączył jedną z kamer do swojego laptopa. Daj mi godzinę, a sprawdzę, gdzie przesyłane są nagrania. Mateusz czekał w małej kawiarni na krakowskim przedmieściu, pijąc już trzecią kawę i czując, jak jego świat rozpada się na kawałki. Każda wspólna chwila z Agnieszką przewijała mu się przed oczami w nowym świetle. Czy ich pierwsza randka w restauracji w Starym Mieście była zaplanowana? Czy jej przypadkowe spotkanie na konferencji w Krakowie rzeczywiście było przypadkowe? Telefon zadzwonił. Piotr. Mateusz, musisz przyjechać natychmiast. To, co znalazłem, to poważna sprawa. W biurze Piotra, na ekranie komputera, Mateusz zobaczył coś, co sprawiło, że nogi ugięły się pod nim. Adres I P, na który przesyłane były nagrania, prowadził do serwera w Moskwie. Rosja, wyszeptał Mateusz. To jeszcze nie wszystko. Piotr otworzył kolejny plik. Sprawdziłem tożsamość twojej narzeczonej. Agnieszka Nowak oficjalnie nie istnieje sprzed trzech lat. To sztuczna tożsamość. Mateusz opadł na krzesło. Kim ona jest naprawdę?
Tego jeszcze nie wiem, ale... Mateusz, twoja firma produkuje części dla przemysłu obronnego, prawda? Dla polskiej armii? Tak, ale to tylko niewielka część naszej działalności. Dla rosyjskiego wywiadu to może być wystarczające. Plany produkcji, technologie, kontrakty rządowe. Mateusz poczuł, jak świat kręci mu się wokół głowy. Agnieszka, kobieta, którą kochał, którą chciał poślubić, z którą planował mieć dzieci, była rosyjską szpiegą. Co mam robić? Wyszeptał. Musisz zachowywać się normalnie. Jeśli zorientuje się, że wiesz, może zniknąć albo, albo może być niebezpiecznie. Mateusz wrócił do domu z uczuciem, jakby szedł na własną egzekucję. Agnieszka czekała w kuchni, przygotowując jego ulubione kotlety schabowe. Kochanie! Jak minął dzień? Zapytała, całując go jak zawsze. Mateusz zmuszony był do uśmiechu, chociaż w środku umierał. Dobrze. A twój? Zwykły dzień. Ach, przypomniałam sobie, jutro wieczorem jednak nie będę mogła się z tobą spotkać. Klient z Niemiec przełożył spotkanie. Kłamała. Patrzyła mu prosto w oczy i kłamała. Kobieta, którą kochał przez dwa lata, dla której planował przyszłość, była profesjonalną kłamczuchą. Podczas kolacji obserwował ją dyskretnie. Jak mogła tak naturalnie udawać miłość? Jak mogła dzielić z nim łóżko, planować ślub, mówić o dzieciach, wiedząc całą prawdę? Wszystko w porządku? Zapytała Agnieszka. Jesteś dzisiaj taki, milczący. Po prostu zmęczony, skłamał, pierwszy raz w życiu tak świadomie okłamując kogoś, kogo kochał. A może nigdy jej nie kochał? Może kochał tylko fantem, postać, którą ona dla niego odgrywała? Tej nocy, gdy Agnieszka spała obok niego, Mateusz leżał z otwartymi oczami, czując się samotny jak nigdy wcześniej w życiu. Następnego ranka Mateusz obudził się z nowym postanowieniem. Dość bycia ofiarą. Jeśli Agnieszka chciała grać w szpiegowskie gry, to zagra z nią, ale według swoich zasad. Pierwszym krokiem było spotkanie z Piotrem i opracowanie planu. W małej, bezpiecznej kawiarni na Pradze usiedli w najdalszym kącie. Chcę ją złapać na gorącym uczynku, powiedział cicho Mateusz. Ale muszę być ostrożny. Nie mogę narażać firmy ani pracowników. Piotr skinął głową. Mam pomysł. Możemy podrzucić jej fałszywe informacje, coś, co będzie wyglądało na ważne, ale w rzeczywistości będzie bezwartościowe. Jeśli przekażę to swoim mocodawcom, będziemy mieli dowód. Ale jak? Zainscenizujemy ważną rozmowę telefoniczną w twoim biurze. O fikcyjnym kontrakcie z NATO na nową technologię pancerza. Kamery to nagrają, a my zobaczymy, co się stanie. Mateusz poczuł, jak po raz pierwszy od dni w jego sercu budzi się nadzieja. Nie był już bezradny. Tego wieczoru, w swoim mieszkaniu, obserwował Agnieszkę z nową perspektywą.
Zauważał detale, których wcześniej nie dostrzegał, jak sprawnie sprawdzała jego telefon, gdy myślała, że śpi, jak zadawała pozornie niewinne pytania o jego pracę, jak zawsze znajdowała pretekst, żeby zostać sama w jego biurze. Wiesz co, kochanie, powiedziała nagle Agnieszka. Może jednak jutro wpadnę do ciebie do biura? Tęsknię za naszymi popołudniowymi kawami. Oczywiście, odpowiedział Mateusz, ale w głębi duszy wiedział, to nie była spontaniczna decyzja. Coś planowała. Następnego dnia wszystko przygotował zgodnie z planem. O czternastej trzydzieści, gdy Agnieszka siedziała w jego biurze, udając, że czyta magazyn, Mateusz odebrał telefon służbowy. Tak, general Kowalczyk. Rozumiem. Projekt Stalowy Orzeł jest priorytetem. Tak, nowa technologia pancerza ceramicznego. Oczywiście, spotkanie w poniedziałek w Ministerstwie Obrony Narodowej. Z kąta oka widział, jak Agnieszka napięła się, udając, że nadal czyta, ale jej uszy były nastawione na każde słowo. Dokumenty będą gotowe do piątku. Tak, wszystko w najwyższej tajemnicy. Do widzenia. Odłożył telefon i westchnął teatralnie. Przepraszam, kochanie. Ważna sprawa rządowa. Nic nie szkodzi, odpowiedziała Agnieszka słodko, ale Mateusz zauważył błysk w jej oczach. Brzmiało poważnie. Taka praca, wzruszył ramionami. Czasem muszę współpracować z wojskiem. Agnieszka tylko skinęła głową, ale Mateusz wiedział, że połknęła haczyk. Tego wieczoru, podczas kolacji, Agnieszka była wyjątkowo czuła i zainteresowana. Mateusz, czy kiedykolwiek myślałeś o przeprowadzce za granicę? Do Londynu może? Albo Berlina? Dlaczego pytasz? Po prostu, czasem myślę, że mógłbyś rozwijać biznes międzynarodowo. Masz taki talent. Po raz kolejny próbowała go wyprowadzić z Polski. Teraz już wiedział dlaczego. W środę wieczorem Piotr przyszedł z wiadomościami. Sprawdziłem ruch internetowy z twojego mieszkania. Wczoraj wieczorem ktoś przesłał duży plik na serwer w Moskwie. Dokładnie o dwudziestej trzeciej, gdy spałeś. Mateusz poczuł mieszankę triumfu i bólu. Miał dowód, ale jednocześnie ostateczne potwierdzenie, że kobieta śpiąca obok niego była wrogiem. Jest jeszcze jedna rzecz, dodał Piotr. Udało mi się namierzyć jej prawdziwą tożsamość. Nazywa się Katarina Wolkowa. Rosyjska agentka, specjalizuje się w romansach szpiegowskich. Mateusz, ty nie jesteś jej pierwszym celem. Serce Mateusza zamarło. Co to znaczy?
Przez ostatnie dziesięć lat zrujnowała co najmniej trzech europejskich biznesmenów. Wszyscy mieli dostęp do technologii obronnych. Wszyscy się w niej zakochali. Wszyscy stracili firmy i trafili do więzienia za szpiegostwo. Mateusz opadł na krzesło. Agnieszka, czy raczej Katarina, nie była tylko szpiegiem. Była profesjonalną niszczycielką życia. Ale tym razem się pomyliła. Tym razem nie miała do czynienia z naiwnym, zakochanym biznesmenem. Miała do czynienia z Mateuszem Kowalskim, który właśnie postanowił walczyć. Jeśli też kibicujesz Mateuszowi w tej niesamowitej walce prawdy przeciwko kłamstwu, zostaw subskrypcję kanału. Ta historia dopiero się zaczyna, a zemsta będzie słodka. Mateusz spędził całą sobotę na przygotowaniach do finału. Nie był już tym samym naiwnym mężczyzną, który dwa tygodnie temu ślepo ufał kobiecie, którą kochał. Teraz był kimś nowym, zimnym, zdeterminowanym i gotowym na wszystko. Z pomocą Piotra zainstalował ukryte kamery w swoim mieszkaniu, ale te, które nagrywały dla niego. Przygotował również specjalny pendrive z fałszywymi planami projektu Stalowy Orzeł, które wyglądały autentycznie, ale zawierały kompletne bzdury techniczne. Pamiętaj, powiedział Piotr podczas ostatniego spotkania, musisz ją sprowokować do działania. Potrzebujemy nagrania, jak przekazuje informacje. Niedzielny wieczór. Agnieszka przygotowywała swoją ulubioną zupę żurek, nucąc pod nosem. Wyglądała jak idealna polska narzeczona, piękna, troskliwa, kochająca. Ale Mateusz widział teraz to, czego wcześniej nie dostrzegał, kalkulacje w każdym geście, sztuczność w każdym uśmiechu. Kochanie, powiedziała słodko, pamiętasz, że jutro mam spotkanie z klientką z Gdańska? Wróci późno wieczorem. Oczywiście, odpowiedział Mateusz, a w duchu pomyślał, kolejne kłamstwo. Położył na kuchennym blacie pendrive, udając, że wyciąga go z kieszeni przez przypadek. Co to? Zapytała Agnieszka, starając się brzmieć nonszalancko. Ach, to? Dokumenty z tej rządowej sprawy, o której rozmawiałem przez telefon. Muszę jutro oddać kopię w M O N. Widział, jak jej oczy błyszczały. Czy to bardzo tajne? Najwyższa tajemnica państwowa. Gdybym to zgubił, poszedłbym do więzienia na dwadzieścia lat. Agnieszka tylko skinęła głową, ale Mateusz zauważył, jak jej wzrok powracał do pendrive'a przez cały wieczór. Tej nocy udawał, że śpi, ale obserwował ją przez przymknięte powieki. O drugiej w nocy Agnieszka ostrożnie wstała z łóżka, wzięła pendrive i poszła do salonu. Przez ukrytą kamerę Mateusz widział wszystko, jak podłączała pendrive do swojego laptopa, kopiowała pliki, a potem wysyłała je przez szyfrowane połączenie. Kiedy wróciła do łóżka, myśląc, że Mateusz śpi, szepnęła do siebie po rosyjsku. Gotowe, Moskwa będzie zadowolona.
Serce Mateusza pękło po raz ostatni. Teraz było już wszystko jasne. Następnego dnia, gdy Agnieszka pojechała do Gdańska, Mateusz działał szybko. Piotr przybył z dwoma agentami Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Mamy wszystko, powiedział agent Nowicki. Nagrania, dowody przesyłu danych, jej prawdziwą tożsamość. Katarina Wolkowa jest poszukiwana przez Interpol. Co teraz? Zapytał Mateusz. Teraz czekamy na jej powrót. Agnieszka wróciła o dwudziestej, promienna i szczęśliwa, niosąc bukiet róż. Kochanie! Tęskniłam za tobą, powiedziała, całując go czule. I ja za tobą, Katarino, odpowiedział spokojnie. Agnieszka zamarła. Bukiet róż wypadł jej z rąk. Nie wiem, o czym mówisz, wyszeptała, ale jej twarz pobladła. Katarina Wolkowa, lat trzydzieści jeden, agentka rosyjskiego wywiadu wojskowego G R U. Specjalizacja, operacje romansowe przeciwko zachodnim biznesmanom. Z cieni wyszli agenci A B W. Pani Wolkowa, jest pani aresztowana za szpiegostwo przeciwko Rzeczypospolitej Polskiej. Agnieszka spojrzała na Mateusza z mieszanką wściekłości i... Była to rezygnacja? A może żal? Jak długo wiedziałeś? Zapytała po rosyjsku. Od tygodnia. Małą dziewczynkę, Zosię, pamiętasz? To ona mi powiedziała o kamerach. Agnieszka zaśmiała się gorzko. Dzieciak. Zostałam zdemaskowana przez dzieciak. Zostałaś zdemaskowana przez własną arogancję, poprawił ją Mateusz. Myślałaś, że jestem głupi. Że wszyscy Polacy są głupi. Gdy zakładali jej kajdanki, Agnieszka jeszcze raz spojrzała na Mateusza. Wiedz, że niektóre momenty były prawdziwe. Nie wszystko było kłamstwem. Wszystko było kłamstwem, odpowiedział zimno Mateusz. Nawet twoje imię. Gdy drzwi się za nią zamknęły, Mateusz opadł na fotel. Było skończone. Katarina Wolkowa nigdy więcej nie skrzywdzi niewinnych ludzi. A on, on był wolny. Po raz pierwszy od tygodni mógł spokojnie oddychać we własnym domu. Sprawiedliwość zatriumfowała. Sześć miesięcy później Mateusz stał w swoim nowym biurze na dwudziestym piętrze. Kowalski Industries przeniosła się do nowoczesnego wieżowca w centrum Warszawy. Przez panoramiczne okna widział całe miasto, które wyglądało zupełnie inaczej niż wtedy, gdy jego życie było snem o fałszywej miłości. Firma prosperowała jak nigdy wcześniej. Historia o tym, jak polski biznesmen sam zdemaskował rosyjską szpiegę, obiegła media w całej Europie. Zamiast szkodzić, wydarzenie to przyniosło Kowalski Industries nowych klientów. Wszyscy chcieli współpracować z firmą, która tak skutecznie chroni swoje sekrety. Zapukała pani Katarzyna. Panie Mateusz, przyszły pani Maria z córką.
Mówią, że to ważne. Serce Mateusza podskoczyło. Maria i Zosia, dziewczynka, która uratowała mu życie i firmę. Do biura weszły dwie kobiety, Maria, ubrana już nie w wytartej, lecz skromnej, ale czystej odzieży, i Zosia, teraz ośmioletnia, w nowej szkolnej sukience, z wyprogresowanymi warkoczykami. Panie Mateusz! Zosia podbiegła do niego z promiennymi oczami. Czy pamięta mnie pan? Jak mógłbym zapomnieć najodważniejszą dziewczynkę w całej Polsce? Mateusz uklęknął, żeby być na jej poziomie. Maria skinęła głową z szacunkiem. Panie Kowalski, przyszłyśmy podziękować. Ten stypendium, które pan ustanowił dla Zosi, zmienił nasze życie. Zosia będzie mogła chodzić do najlepszej szkoły w Warszawie. To ja powinienem dziękować, odpowiedział Mateusz. Zosia uratowała mi więcej niż firmę. Uratowała mi życie. Zosia spojrzała na niego poważnie. Mama mówiła, że ta pani była bardzo złą osobą. Była, Zosia. Ale dzięki tobie już nie może skrzywdzić innych ludzi. Dobrze, skinęła głową dziewczynka. Tata zawsze mówił, że trzeba pomagać dobrym ludziom. Po ich wyjściu Mateusz długo siedział w fotelu, myśląc o tym, jak bardzo zmienił się jego życie. Katarina Wolkowa została skazana na piętnaście lat więzienia. Proces był nagłośniony w mediach, a jej prawdziwa tożsamość pomogła policji aresztować całą sieć szpiegowską działającą w Polsce. Ale najważniejsze było to, że Mateusz odzyskał zaufanie do ludzi. Nie do wszystkich, ale do tych właściwych. Trzy miesiące temu poznał Annę Wierzbicką, weterynarza z Krakowa, podczas konferencji charytatywnej. Anna była całkowitym przeciwieństwem Katariny, szczera, prosta, bez ukrytych motywów. Ich związek rozwijał się powoli, ostrożnie, ale szczerze. Masz czas na spacer po Starówce? Anna właśnie przysłała mu S M S. Mateusz uśmiechnął się. Po raz pierwszy od miesięcy jego serce przyspieszyło z radości, nie ze strachu. Wychodząc z biura, minął regał z książkami, ten sam, w którym Katarina ukryła kamerę. Teraz stały tam książki o biznesie, ale także jedna szczególna pozycja. Zosia i Wielka Tajemnica, książka dla dzieci, którą napisał i wydał na własny koszt, opowiadająca o odważnej dziewczynce, która pomogła uratować polską firmę przed szpiegami. Wszystkie zyski z książki trafiały na stypendia dla dzieci z ubogich rodzin. Mama Anna miała rację, zachował czyste serce. I choć prawie je stracił, odnalazł je dzięki czystemu sercu małej dziewczynki. Czasem anioły przychodzą w najbardziej nieoczekiwanych postaciach. I to koniec tej niesamowitej historii prawdziwej odwagi i sprawiedliwości. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś z nami w tej podróży pełnej emocji i niespodziewanych zwrotów akcji. Czy ta historia poruszyła twoje serce? Zostaw łapkę w górę, jeśli kibicowałeś Mateuszowi od samego początku. Napisz w komentarzach, czy kiedykolwiek miałeś przeczucie, że ktoś bliski ci kłamie?
Jak sobie z tym poradziłeś? I pamiętaj, subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych historii, które poruszą twoje serce i sprawią, że uwierzysz w sprawiedliwość. A jeśli masz pomysł na następną historię, napisz w komentarzach. Może właśnie twoja propozycja stanie się naszym kolejnym hitem. Do zobaczenia w następnym filmie.